Cześć, witajcie w 10. Goal Line. Oczywiście standardowo spóźniony, jesteśmy tuż przed finałem, ale to dobry moment, żeby podsumować sobie półfinały i zobaczyć, co tam wydarzyło się w meczach, w których grali nasi obecni finaliści. Sezon oczywiście już się kończy, więc niezmiennie zapraszam na Patronite'a. Jeżeli chcielibyście w jakiś sposób odwdzięczyć się za to, co robiłem przez cały sezon, to zapraszam. To będzie najlepsza forma tego odwdzięczenia się. Pamiętajcie też o subskrybowaniu kanału, no i przechodzimy do meczów. Lowlanders, Jaguars, no i ten mecz można by podsumować najlepiej oglądając dziewiąty Goal Line, czyli zapowiedź tego, co wydarzyło się w półfinale. Tam niemal bezbłędnie przewidziałem scenariusz tego pojedynku. No i ten mecz nie mógł skończyć się inaczej. Lowlanders mieli za dużą przewagę na liniach, żeby ten pojedynek mógł być jakkolwiek wyrównany. Przyłożenia, tak jak sobie obejrzeliście ten mecz, no to one padały głównie po akcjach podaniowych, ale fundamentem, takim mnóstwo yardów było zdobywane po ziemi i ta gra biegowa była czymś, co przesuwało ofensywę Lowlanders do przodu, coś, co zdobywało teren dla ekipy Żubrów. Podania? No podania były wisienką na torcie, natomiast gra biegowa to ona była tym fundamentem, na którym Lowlanders budowali swoje zwycięstwo w półfinale. Świetny mecz zagrała linia ofensywna po stronie Żubrów. Za nią naprawdę z dużym komfortem mógł sobie biegać czy Jędrek Śmigielski, czy Krzysiek Czaplejewicz. Wyglądało to naprawdę bardzo dobrze, no i mieli bardzo duże bezpieczeństwo i mnóstwo yardów robili za plecami swoich kolegów z linii ofensywnej. Defensywnie po stronie Lowlanders standardowo obejrzeliśmy to, co w większości spotkań Żubrów. Bardzo duża presja była wywierana na Witku Gajewskim. W zasadzie w zapowiedzi mówiłem, że dla Lowlanders ten mecz wygrają linię i faktycznie tak było. Ta presja wywierana na rozgrywającym Jaguars na Witku no była ogromna. Nie pozwoliła mu ani chwili zastanawiać się nad tym, co zrobić z piłką. On te decyzje musiał podejmować błyskawicznie. Nie miał ani chwili spokoju, musiał naprawdę bardzo szybko rozgrywać akcję. Próbował, było widać, że próbował uciekać spod tej presji, były gdzieś próby indywidualnych akcji biegowych, no ale to nie wystarczyło na wiele. Naprawdę ta presja wymuszała ogromne błędy po stronie Jaguars, no i efekt widzieliśmy, tylko jedno zdobyte przyłożenie, no i całkowicie ograniczone możliwości, jakie mieli Jaguars w poprzednich meczach, no tutaj nie mogli z tego skorzystać. Skrzydłowi po stronie Jaguars, no też oni mieli dosyć duże problemy ze znalezieniem sobie w ogóle wolnych spotów na boisku. No i jeżeli tak sobie popatrzę pod kątem Lowlanders, to według mnie to był jeden z ich najlepszych meczów w tym sezonie.
Jaguars natomiast kończą rozgrywki na półfinale i przed sezonem myślę, że każdy z ekipy Jaguars w ciemno wziąłby ten rezultat, jaki udało im się osiągnąć. Co prawda przed nimi jeszcze sporo pracy, szczególnie w defensywie, no ale już teraz widać, że mamy solidnego ligowca na kolejne lata. Drugi półfinał, Rebels Mets. No i tutaj takim najlepszym podsumowaniem będzie stwierdzenie, że zwyciężył mental. Ja jestem pod wrażeniem tego, jak psychicznie Rebels wytrzymali ten pojedynek. Oni przegrywali już w pewnym momencie 24-0. Potem zaczęli troszkę odrabiać straty, zmniejszyli stratę do 17 punktów. Potem zmniejszyli stratę do 10 punktów i wydawało się, że łapią ten wiatr w żagle, że mają to momentum po swojej stronie, a za chwilę dostali strzał od Mets i Mets znowu odskoczyli na 3 posiadania. W takim momencie naprawdę może to podciąć skrzydła, no ale nie wydarzyło się to w meczu Rebels z Mets. Ponownie rebelianci odrobili te straty, zmniejszali prowadzenie Mets aż do momentu, w którym wyszli na prowadzenie i potem nie dali sobie tego prowadzenia zabrać. I mentalnie, przede wszystkim mentalnie, Rebels udźwignęli ten mecz i moim zdaniem to jest największe zwycięstwo, jakie ta drużyna odniosła w tym sezonie. Co do samego pojedynku, 8 przyłożeń, tyle zdobyli zawodnicy Rebels i w każdym z nich udział miał Carlton Aiken. Bez niego no Rebels nie istnieją i jestem przekonany, że zapewne nie tylko nie wygraliby z Mets, ale nawet nie weszliby do tej fazy playoffów. Sprowadzenie go, no to był strzał w dziesiątkę i można by się zastanawiać, co by się działo, gdyby rozgrywającym Rebels został David James, gdyby nie odniósł kontuzji, czy Rebels osiągnęliby takie same wyniki. Można się nad tym zastanawiać, ale nie chcę tego tematu tutaj teraz poruszać, bo gra Carlton Aiken i w tej chwili on z ligi robi swoje własne rozgrywki, rozgrywki na własnych zasadach. Bardzo jestem ciekaw, a naprawdę bardzo jestem ciekaw, jak on zagra przeciwko defensywie Lowlanders, bo z tak mocną defensywą, a przede wszystkim z tak mocnym front seven, no on się jeszcze w naszej lidze nie mierzył, więc ciekaw jestem, co będzie w stanie pokazać w meczu finałowym. Atak Rebels, no przyjemnie się oglądało ich szczególnie w drugiej połowie, bo no w pierwszej połowie miałem wrażenie, że Aiken realizuje swój przebiegły plan. Plan polegający na tym, że on chce skończyć sezon rebeliantów na półfinale, no i szybko wyjechać do jakiejś mocniejszej ligi. Jednak w drugiej połowie, no druga połowa całkowicie rozwiała te teorie spiskowe, które gdzieś mi się tam w głowie pojawiały. Jego biegi, podania, no naprawdę to było mistrzostwo, świetnie się na to patrzyło. Mets nie potrafili znaleźć odpowiedzi na te akcje ofensywne. Wyglądali po prostu jak byli zagubieni jak dzieci we mgle w drugiej połowie, bo w pierwszej to była zupełnie inna drużyna i nie wiem, co się stało z defensywą Mets po przerwie. Zapewne w Mets do tej pory Zastanawiają się, jak to się stało, że po przerwie w ciągu dwóch kwart stracili 41 punktów. Niewytłumaczalne, z tak dobrą defensywą, szczególnie no, blisko linii wznowienia, czy tak linia defensywna i linebackerzy, stracić 41 punktów w dwóch kwartach. Niewytłumaczalne jak dla mnie. Myślę, że mają sporo tematu do przeanalizowania. Obrona Rebels, no tutaj można powiedzieć, że ona przyjemnie statystowała w tym meczu. W zasadzie niewiele robiła. Co prawda byli o jedno zatrzymanie skuteczniejsi, ale to też w dużej mierze wynikało z tego, że Mets gdzieś tam złapali jakąś blokadę, jakiś piach w trybach się pojawił, troszkę się zacięli, bo podejmowali i złe decyzje, było dużo niedokładności, na pewno jak Rebels zaczynali odrabiać te straty, no to gdzieś musiała pojawić się nerwowość, no i efekt widzieliśmy potem w wyniku. Co do Mets miastowych, ofensywa w pierwszej połowie szła jak burza, naprawdę bardzo dobrze patrzyło się na akcje ofensywne. Rebels w obronie nie istnieli, oni przepuszczali każdy drive, nie byli w stanie w ogóle w jakikolwiek sposób przeciwstawić się zagraniom ofensywnym po stronie Mets. Wyglądali miastowi naprawdę, naprawdę świetnie. W drugiej połowie, tak jak już mówiłem, coś im się zacięło, ale też nie na tyle, że można by było mieć do nich jakiekolwiek pretensje, no bo oni w dalszym ciągu zdobywali te punkty, co prawda już nie w każdym drive'ie, ale spokojnie, no zdobyli 53 punkty w meczu. Jak się zdobywa 53 punkty w meczu, no to futbolowym kryminałem jest stracić 55 punktów i przegrać pojedynek, no a to właśnie po stronie Mets obejrzeliśmy. No i Mets mogą mieć te pretensje właśnie do formacji defensywnej, szczególnie gra przeciwko podaniom. No to w Mets wygląda źle, powiedzmy, że źle. Nie będziemy mówić, że dramatycznie, wygląda to źle. Mets grają czwarty sezon, to jest ich czwarty rok, kiedy istnieją i nigdy, ale to nigdy w żadnym sezonie Mets nie mieli formacji DBs. Boleśnie za to płacą, boleśnie za to zapłacili w sezonie 2021, boleśnie za to zapłacili teraz w półfinale. Przez te cztery sezony, jak istnieją, no to już wypadałoby albo znaleźć kogoś na cornera i safety, albo przynajmniej wychować jakichś zawodników, którzy mogliby być solidnymi graczami ligowymi. No i to jest pozycja, na której Mets potrzebują wzmocnień i to bardzo szybko. W kolejnym sezonie, jak to dalej będzie tak wyglądać, to znowu szczytem marzeń może być ponownie półfinał, o ile ten półfinał będzie realny do zdobycia dla nich. MVP fazy playoff, no na pewno się domyślacie, tutaj nie będzie wielkiego zaskoczenia. Carlton Aiken, tutaj aż to głupio byłoby mi po raz kolejny tego zawodnika umieszczać jako MVP, no ale no, rzetelność, taka uczciwość, no nie pozwala mi wyróżnić kogo innego jako zawodnika najbardziej wartościowego w fazie playoff. 8 przyłożeń zdobytych przez Rebels, to w dużej mierze on ciągnął atak, w zasadzie drużynę nawet rebeliantów. W każdym z tych przyłożeń miał swój udział, bo albo podawał, albo sam zdobywał touchdown.
No i w tej chwili siła Rebels równa się siła Aikena i jego dyspozycja dnia. Jeśli będzie miał dobrą dyspozycję dnia, Rebels będą silni. Jeśli Aiken będzie grał słabo, Rebels będą grali słabo bez względu na formację. No naprawdę ten zawodnik całkowicie zmienia oblicze drużyny. No i jakby ja nie miałem żadnych wątpliwości, kto powinien zostać MVP w półfinałach, także najbardziej wartościowym zawodnikiem fazy playoff, a w zasadzie półfinałów, Carlton Aiken, Silesia Rebels, Katowice. Punkt bonusowy, finał 18 Polish Bowl, ponieważ pojawiają się tutaj przeróżne pytania, no to odpowiadam, w żaden sposób nie jestem zaangażowany w projekt 18 Polish Bowl. Złożyły się na to, składają się na to w zasadzie trzy powody. Pierwszy, rola, jaką mi zaproponowano przy finale, ani trochę mi nie odpowiadała, dlatego nie przyjąłem tej propozycji. Punkt numer 2. Ja lubię robić rzeczy na odpowiednim poziomie i lubię mieć wpływ na to, jak będą wyglądały projekty i efekt ostateczny tego, w czym uczestniczę. Złamałem tę zasadę w dwóch ostatnich latach, w sezonie 2021 i w sezonie 2022. I jeszcze 2 lata temu było całkiem ok, ale już rok temu no to była totalna, totalna klapa, sami oglądaliście, wiecie jak to wyglądało. Moim zdaniem była ogromna prowizorka, nic nie było przygotowane tak, jak przygotowane być powinno. W tym roku ponownie nie miałbym wpływu na nic, więc nie mógłbym ze swojej strony zagwarantować odpowiedniego poziomu w tej części, którą miałbym się zajmować, dlatego nie przyjąłem propozycji. No i punkt numer 3 to jest jedna z moich złotych zasad w życiu, która zawsze mi się sprawdza. Nie pracuję z ludźmi, których nie lubię. I nawet jeśli jest ich mniejszość w tym zespole, który zajmuje się 18 Polish Bowl, to pracowanie z ludźmi, których się nie lubi, nigdy się nie udaje. Zawsze tam jest, zawsze efekt jest fatalny, jest toksyczna atmosfera. Ja cenię swoje zdrowie psychiczne, dlatego nie przyjąłem propozycji. Akcje, które robię, o których informuję na GameDay, to jest moja prywatna inicjatywa jako GameDay, jako Radek. Reklamy na przystankach w całej Polsce i w galeriach handlowych robię właśnie ja jako GameDay. W żaden sposób nie jest to powiązane z organizacją Polish Bowl. Zapowiedź finału, która jest wyświetlana w klubach fitness w całej Polsce oraz w warszawskich autobusach, to też jest moja inicjatywa, choć tutaj muszę podkreślić, że gdyby nie Osman Sulkiewicz, to zrezygnowałbym z tej formy i czegoś takiego by nie było. Tutaj on miał bardzo duży wpływ na to, że mimo wszystko zdecydowałem się te materiały przygotować i potem postarać się o ich emisję, także trzeba docenić jego rolę w tym. Za żadną z tych akcji nie wziąłem ani złotówki, robię je czysto, charytatywnie, darmowo. Wszystko to jest taką formą podziękowania dla zawodników i dla trenerów za ten sezon. No i mam nadzieję, że przynajmniej kilka osób po obejrzeniu tych materiałów Zdecyduje się przyjść na 18. Polish Bowl. Ja oczywiście wybieram się na finał, no nie mógłbym odpuścić 18. Polish Bowl, tym bardziej, że jest rozgrywany w moim mieście. Mam nadzieję, że Wy również wybieracie się tak fizycznie, żeby przyjść na stadion i że spotkamy się na trybunach czy na pikniku przedmeczowym. Także mam nadzieję, że do zobaczenia. A właśnie, sprawdźcie też koniecznie nominacje do nagrody MVP tego sezonu. One są opublikowane na GameDay.pl, także wszystko tam jest, można to sprawdzić. Pamiętajcie koniecznie o łapce w górze, pamiętajcie o subskrypcji, no i o Patronite, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach.